Cześć, nazywam się Magdalena Kurszewska i jestem głównym edukatorem marki DRIZA Polska. To już nasze kolejne spotkanie, a dzisiaj pogadamy o koloryzacji, czyli co, jak i dlaczego. Opowiem Wam o tym, jak pracujemy na naszych farbach, jak kryć siwe włosy oraz jaki jest główny system mieszania farb. Zaczniemy od oksydantów. W naszej gamie mamy pięć oksydantów. Pierwszy jest to dwa przecinek jeden procent i służy on do tonowania oraz do tworzenia koloryzacji demipermanentnej. Czas trzymania farby na tym oksydancie jest od dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Następny jest to oksydant trzyprocentowy, którego użyjemy, jeżeli chcemy przyciemnić włosy, ale również jako koloryzację ton w ton. I tutaj czas działania farby jest od trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Sześcioprocentowy oksydant służy nam do krycia siwizny, koloryzacji ton w ton oraz na tym oksydancie możemy pojaśnić włosy od jednego do dwóch tonów. Czas działania od czterdziestu do czterdziestu pięciu minut. Dziewięcioprocentowy oksydant jest to pojaśnienie o dwa trzy tony.
I tutaj czas działania się wydłuża i trzymamy od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu minut. I nasz ostatni oksydant, czyli dwunastoprocentowy, którego używamy tylko i wyłącznie przy farbach super rozjaśniających, daje nam pojaśnienie od trzech do czterech tonów. A czas działania wynosi od pięćdziesięciu nawet do pięćdziesięciu pięciu minut. Pamiętajcie, żeby nie skracać czasów trzymania koloryzacji. Każdy z oksydantów ma swój czas działania i tych czasów się trzymamy. Oraz nie wydłużamy tego czasu, dlatego że farba następnie może mocniej zapigmentować nam włosy. System mieszania naszych farb jest bardzo prosty. W systemie jeden do jeden, czyli na jedną porcję farby i jedną porcję oksydantu, otrzymamy możliwość zafarbowania bardzo siwych włosów. W systemie jeden do jeden i pół otrzymujemy koloryzację ton w ton oraz delikatne przykrycie siwych włosów, takich do trzydziestu procent. W proporcjach jeden do dwóch mamy dwa typy koloryzacji. Koloryzację półpermanentną, koloryzację tonującą oraz koloryzację super rozjaśniającą. I tutaj przypominam, do super rozjaśniających farb używamy tylko dwunastoprocentowego oksydantu.
Koloryzacja siwych włosów. Jeżeli mamy do czynienia z mniej niż pięćdziesiąt procent siwych włosów, u naszej klientki nie musimy używać naszych wzmacniaczy kolorów. Wzmacniaczy używamy do pokrycia ponad pięćdziesiąt procent siwych włosów. I tutaj mamy dwa wzmacniacze. Dark do poziomów od pierwszego do szóstego oraz Light do poziomu od siódmego do dziesiątego. Użycie ich jest bardzo proste. Na opakowaniu mamy tabelkę ze szczegółową gramaturą, ile danego produktu musimy dodać do gotowej mieszanki. Pamiętajcie też o tym, żeby nie zwiększać ilości oksydantu po wymieszaniu wzmacniacza z, z farbą. I tak na przykład, jeżeli mamy do pokrycia siwe włosy na poziomie siódmym, używamy light, sprawdzamy sobie na tabelce, ile gram potrzebujemy, aby nasze siwe włosy zostały pokryte. Czyli dodajemy osiem gram na pięćdziesiąt gram produktu, ale oksydantu dodajemy tylko pięćdziesiąt gram. I to by było na tyle. Więcej szczegółów oczywiście na naszych szkoleniach. Jeżeli nie możemy do Was dotrzeć, zawsze macie nasz filmik na YouTubie oraz pytania możecie kierować do mnie bezpośrednio poprzez portal Facebooka lub Insta- Instagrama. Także zapraszam do mnie na szkolenia i widzimy się niebawem.